Dobra, jedno pytanie, dziesięć odpowiedzi, czyli of the shorts numbers this season for Liverpool, czyli numery Liverpoolu, czyli no Van Dijk to ma na pewno czwórkę, e, albo ten, albo czwórkę ma, dobra. No Alisson powinien mieć jedynkę. Dobra. Dobra, myślałem o Trencie, ale teraz ma chyba jakiś wysoki numer, bo on ma chyba dziewięćdziesiąt dziewięć albo dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, pierwszy McAllister mi przychodzi na przykład z dychą. Okej. Poszedłbym w Endo szczerze. Nie wiem, jak mi się kojarzy, ale chyba nie. Endo z trójką gra. Okej. Eee, nie wiem, czy Robertson. Robertson nie ma, nie ma dwójki, ale zobaczymy. Nie. Nie ma Robertson dwójki, czyli tutaj, ale na przykład Konate. Ibrahima Konate dwójka albo piątka. Piątka. Okej. Dobra, dziewiątkę to ma Nunez. Darwin. Okej. Okay. Salah ma jedenastkę. Nie wiem, jaki numer ma Gakpo. Sprawdźmy, sprawdźmy Gakpo, może tu jest gdzieś. Ale chyba nie. Nie, już nie będzie. Okej. O Boże, tak sobie myślę o tym Liverpoolu. Hmm. Dobra, kto jeszcze tam jest z obrońców? Jest Robertsona sprawdziliśmy, mamy Van Dijk'a, mamy Konate, Trent odpada. Gomez wydaje mi się, że też odpada. Joel Matip odpada. Tsimikas też odpada moim zdaniem. sześć, siedem, osiem. Dobra, ktoś. No a Szoboszlai będzie miał ósemkę chyba. A, jeszcze trzy. Siódemka w Liverpoolu. Kto ma siódemkę w Liverpoolu? A raczej nie Salah. Kurde, kurde. A Jota na przykład? Diogo Jota? Nie. Ech. Okej, koniec. Zobaczmy. Zobaczmy, jakie są odpowiedzi. Ja jestem ciekawy tego obrońcy z dwójką najbardziej chyba. Joe Gomez jednak. O Thiago to w ogóle zapomniałem, że on jeszcze jest w tym Liverpoolu. I Diaza to już zapomniałem też o nim w sumie.